Zostałam poinformowana, że w ramach dużej reorganizacji działu obsługi klienta to będzie mój ostatni dzień pracy. Ta wiadomość spadła na nowoczesny salę konferencyjną niczym nieprzyjemny zapach. Spojrzałam prosto na Piotra Nowaka, nowego dyrektora wspólnika, który dołączył do Nowak and Partnerzy zaledwie osiem miesięcy temu. Jego twarz wyrażała wyćwiczoną mieszankę korporacyjnego żalu i chłodnego profesjonalizmu. Po dwudziestu pięciu latach pamiętaj, w biznesie nic nie jest osobiste, powiedział, wsuwając elegancko przygotowany teczkę na błyszczącym stole. Dział kadr przygotował pakiet odprawy, który obejmował dwa miesiące wynagrodzenia oraz kontynuację świadczeń do końca kwartału. Kasia z kadr usiadła obok niego, kiwając głową ze współczuciem, ale unikając kontaktu wzrokowego. Wyjaśniła, że restrukturyzacja dotyczy kilku działów i zapewniła mnie, że nie ma to nic wspólnego z moimi kompetencjami. Mając pięćdziesiąt osiem lat, byłam najdłużej pracującą pracownicą w dziale obsługi klienta, a moje wynagrodzenie odzwierciedlało dekady poświęcenia. To samo poświęcenie, które pomogło przekształcić Nowak and Partnerzy z małej kancelarii prawniczej w uznaną firmę na rynku. Kiedy zapytałam, czy Jan Kowalski, założyciel, który osobiście mnie zatrudnił dwadzieścia pięć lat temu, wiedział o wszystkim, wyraz twarzy Piotra zmienił się. W decyzji uczestniczyli wszyscy wspólnicy, odpowiedział. Wymijająco. Jan był od trzech tygodni w Londynie, negocjując ekspansję na rynki europejskie. Powodzenia na dalszej drodze, dodał Piotr, uśmiechając się, choć uśmiech ten nie docierał do jego oczu. Ochrona wyprowadzi cię z biura, abyś mogła zabrać swoje rzeczy. Wszystko to było częścią standardowej procedury, nie protokołu, do którego sama kiedyś się przyczyniłam. Jestem Anna Wiśniewska, starszą dyrektorką działu obsługi klienta w jednej z czołowych firm doradczych w Warszawie, Nowak and Partnerzy. Poświęciłam całą swoją karierę budowaniu prawdziwych relacji z naszymi klientami, poznając ich potrzeby, przewidując ich obawy i dbając, by czuli się naprawdę docenieni, znacznie więcej niż tylko w wymiarze godzin rozliczalnych. W branży, gdzie firmy często są postrzegane jako zamienne, zawsze starałam się pokazać, że nasi klienci są najważniejsi. Dziś traktowano mnie jak przeterminowaną instrukcję obsługi, pozostawiając jedynie teczkę i garść pustych frazesów, które miały podsumować dwadzieścia pięć lat ciężkiej pracy. Gdy ochroniarz niezręcznie stał przy moim biurku, zaczęłam pakować swoje prywatne rzeczy. Zdjęcia z klientami z różnych wydarzeń charytatywnych, kartki z podziękowaniami od rodzin, którym pomogliśmy podczas skomplikowanych restrukturyzacji, a nawet kryształowy przytrzymywacz do papierów, który Jan podarował mi z okazji dwudziestolecia pracy.
Wtedy mój telefon zaczął wibrować. Dostałam wiadomość od Natalii Zielińskiej, dyrektor generalnej w firmie Zielińska Zdrowie, naszym największym kliencie. Natalia słyszała niepokojące plotki o zmianach w firmie i chciała, żebym do niej zadzwoniła przed nadchodzącym spotkaniem kwartalnym. Spojrzałam w górę i zobaczyłam, że Piotr obserwuje mnie ze swojego biura, już rozmawiając przez telefon, pewnie próbując ograniczyć szkody. Nikt nie zdawał sobie sprawy, że prawdziwa relacja z klientem nie przekazywana jest przez e-mail ani zapisywana w arkuszu kalkulacyjnym. Buduje się ją poprzez systematyczność, zaufanie i osobisty kontakt. I nagle dwadzieścia pięć lat moich więzi zostało przerwane. Dołączyłam do Nowak and Partnerzy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku, kiedy zajmowaliśmy zaledwie połowę piętra w skromnym budynku, a mieliśmy tylko siedemnaście klientów. W tamtych czasach Jan miał czterdzieści dwa lata, pełen ambicji i zdeterminowany, by stworzyć firmę doradczą, która stawiała satysfakcję klienta ponad wyniki finansowe. Liczby mówią językiem biznesu, ale to relacje mają największe znaczenie, powiedział mi podczas rozmowy kwalifikacyjnej. Podczas gdy inni angażowali się w efektowne projekty i biurowe gry władzy, ja starałam się być niezastąpiona dla naszych klientów. Pamiętałam imiona ich dzieci. Wiedziałam, na jakie studia się wybierają i rozumiałam, kto woli szczegółowe techniczne wyjaśnienia, a kto zadowala się ogólnym obrazem. Uważnie śledziłam sukcesy firmy, zmiany w zarządzie i modyfikacje strategiczne, abyśmy mogli przewidywać potrzeby, a nie tylko na nie reagować. Jesteś architektką naszych relacji, pochwalił mnie Jan podczas obchodów dwudziestolecia, uznając, że zbudowałam fundament, na którym opiera się cała nasza działalność. Pod kierunkiem Jana firma rosła systematycznie. Jednak wszystko zaczęło się zmieniać dwa lata temu, kiedy to zaproszono zewnętrznych inwestorów, aby przyspieszyć ekspansję. Pojawili się nowi wspólnicy, absolwenci najlepszych uczelni, którzy wprowadzili agresywne strategie, stawiając na pierwszym miejscu wskaźniki efektywności, a nie bliski kontakt z klientem. Piotr Nowak ze swoimi nienagannymi prezentacjami i obsesją na punkcie wyników stał się najzdecydowaniejszym z tych nowych liderów. Od momentu jego przyjścia rotacja pracowników wzrosła o czterdzieści procent, a nieoficjalne hasło zmieniło się z klient na pierwszym miejscu na wydobyć maksymalną wartość. Na zebraniach zarządu wyrażałam swoje obawy, zauważając, że nasz wskaźnik utrzymania klientów spada, a długoterminowa stabilność jest poświęcana na rzecz szybkich zysków. Rynek się zmienia, Anno, odpowiedział ostro Piotr, twierdząc, że niektóre z naszych starych metod już nie działają.
Przez ostatnie sześć miesięcy zauważyłam, że stopniowo jestem pomijana przy spotkaniach strategicznych. Zaproszenia przestały przychodzić, e-maile nie zawierały już mojego nazwiska, a młodsi koledzy przejmowali kluczowe konta jako osoby drugorzędne, bez konsultacji ze mną. Myślałam, że moje doświadczenie i silne więzi z klientami mnie ochronią. W końcu zarządzałam kontami, które generowały ponad sześćdziesiąt procent rocznych przychodów. Sama Natalia przynosiła niemal cztery miliony rocznie i jasno powiedziała, że chce, abym pozostała jej głównym kontaktem. A jednak ostatnio czułam coś dużo bardziej niepokojącego. W zeszłym tygodniu usłyszałam, jak Piotr przez telefon mówił, że ta restrukturyzacja to okazja, aby pozbyć się ciężaru przeszłości, bo plany emerytalne starszych pracowników kosztowałyby miliony na dłuższą metę. Powinnam była to przewidzieć. Po dwudziestu pięciu latach naiwnie wierzyłam, że lojalność ma jeszcze wartość. Upokorzenie, gdy eskortowano mnie na zewnątrz, jakby stanowiłam zagrożenie dla bezpieczeństwa, bolało mnie jeszcze przez wiele dni. Samotna w swoim mieszkaniu, otoczona stronami z ofertami pracy i nieodpowiedzianymi wiadomościami od dawnych kolegów, mój profil na LinkedIn nagle eksplodował od liczby wyświetleń. Zwolnienie ma ten dziwny efekt, że przez jakiś czas stajesz się bardzo interesująca. Potem zadzwonił telefon stacjonarny. Coś, co dziś jest rzadkością. Prawie pozwoliłam, aby połączenie trafiło do poczty głosowej, dopóki nie rozpoznałam numeru. Halo, Anno? Tu Jan, powiedział znajomy głos, trochę napięty. Wytłumaczył, że właśnie wrócił z Londynu i dowiedział się o sytuacji. Jasno dał do zrozumienia, że nie zatwierdził mojego zwolnienia. Ogarnęła mnie mieszanka ulgi, że Jan nie wydał zgody na to, złości, że to się stało mimo wszystko i głębokiego poczucia zdrady, bo mimo naszej długiej historii nie stanął po mojej stronie. Cóż, już się stało, odpowiedziałam. Spokojnie. Piotr mówił, że wszyscy wspólnicy byli konsultowani. Widać było frustrację Jana, gdy tłumaczył, że czekali, aż mnie zabraknie, zajęci sprawami regulacyjnymi w Unii Europejskiej i że komitet wykonawczy przyspieszył decyzję, aby poprawić kwartalne prognozy przed spotkaniem z inwestorami. Po dwudziestu pięciu latach zasługiwałam na więcej niż dziesięciominutowe spotkanie i eskortę ochrony, powiedziałam. Ty też zasługiwałeś na lepsze rozwiązanie. Jan się zgodził. Chcę to naprawić. A co, jeśli cię przywrócę? Zaproponował, określając całą sytuację jako zwykłe nieporozumienie lub błąd komunikacyjny. To nie jest takie proste, przerwałam, podkreślając, że uważano mnie za zbędną. Jak ciężar, który tylko przeszkadza, jak powiedział Piotr. Cisza po drugiej stronie pokazała, że Jan zdawał sobie sprawę z powagi sytuacji. W świecie biznesu bycie zdradzonym przez własne kierownictwo to wyrok na nieefektywność. Właściwie nie, przyznał. Przykro mi, Anno. Ta firma została zbudowana na relacjach, które ty stworzyłaś.
Ale jak te więzi przetrwają, skoro już cię nie ma? Kontynuował, tłumacząc, że Piotr przeniósł moje konta do młodszych partnerów. Teraz za obsługę Saint Laurent odpowiadała Klaudia Kowalczyk. Nie mogłam powstrzymać gorzkiego śmiechu, przypominając sobie, jak Natalia otwarcie kłóciła się z Klaudią w zeszłym roku z powodu jej zbyt agresywnego i bezosobowego stylu. Powodzenia z tym, pomyślałam. Gdy tylko rozmowa się zakończyła, mój telefon zaczął dzwonić od setek powiadomień. Klienci zaczęli się do mnie odzywać. Nie tylko Natalia, ale też Oskar z Archer Pharmaceuticals, Marina z Finance Summit oraz cała kadra z Industries Westview komentowali moje odejście. Nie szukałam ich, zawsze byłam profesjonalna i nigdy nie mówiłam źle o firmie, ale klienci rozmawiają między sobą. Należą do tych samych grup, zasiadają w tych samych radach i uczęszczają na te same spotkania. Niedługo potem zadzwonił dzwonek do drzwi, a kurier wręczył mi grubą kopertę. W środku znajdował się oficjalny list od Rafaeli Nowak, najbardziej znanej rekruterki wśród warszawskich firm doradczych, wraz z ręcznie napisanym notatką. Dowiedziałam się, co się stało w Nowak and Partnerzy. Kilka firm jest zainteresowanych twoim portfelem klientów. Spotkajmy się na kolacji. Jutro. Zachowałam list, przypominając sobie zarozumiały uśmiech Piotra, kiedy mnie zwolnił. Nie planowałam mścić się na Nowak and Partnerzy. Sami się już sami zniszczyli. Następnego ranka mój telefon zadzwonił o siódmej trzydzieści osiem. Anno, nie mów mi, że naprawdę odchodzisz, zażądała Natalia bez zbędnych ceregieli. Niestety, tak, odpowiedziałam, mieszając kawę. Restrukturyzacja, mruknęła. Pracowałam z tobą przez dwanaście lat. Wczoraj Klaudia wysłała mi maila, przedstawiając się jako twoja nowa opiekunka, a ta kobieta próbowała mi nawet wyjaśnić mój własny model biznesowy w zeszłym roku. Byłam bardzo ostrożna z słowami. Natalia kontynuowała. Nowak and Partnerzy twierdzi, że wprowadza zmiany strategiczne dla dobra klientów. Nie dawaj mi tych korporacyjnych wymówek, Anno. Znamy się za dobrze. Po krótkiej przerwie zapytała, a dokąd teraz zmierzasz? Jeszcze nie zdecydowałam, odpowiedziałam. Decyduj szybko. Nasz kontrakt z nimi kończy się za sześćdziesiąt dni. Wolę zostać z tobą. Powinnam była zapewnić ją, że jakość pracy firmy pozostanie na wysokim poziomie mimo zmian w zespole. Ale powiedziałam tylko, doceniam twoje zaufanie, Natalia. Muszę przeanalizować swoje opcje i dam ci znać przed południem.
Otrzymałam podobne telefony od pięciu innych dużych klientów i pod koniec dnia ich liczba wzrosła do jedenastu. Nawet nie musiałam ich szukać. To nie było konieczne. Później Rafaela Nowak spotkała się ze mną w eleganckiej restauracji w centrum miasta. Dopasowując okulary powiedziała: w tej chwili o tobie mówią wszyscy. Po złożeniu zamówienia dodała: Piotr popełnił wielki błąd, prawda? Odpowiedziałam niejasno, a ona się zaśmiała. Zawsze taka dyplomatyczna. To jedna z twoich największych zalet. Następnie położyła teczkę na stole. Trzy firmy chce się z tobą spotkać. Dwie nawet tworzą specjalne stanowisko, by cię zatrudnić wraz z twoją bazą klientów. Zerknęłam na ofertę i prawie zabrakło mi tchu. Proponowali prawie dwa razy więcej niż moje poprzednie wynagrodzenie. Nie płacą tylko za twoją wiedzę, wyjaśniła Rafaela. Płacą za twoje kontakty. Ironia tego nie umknęła mi. Po tym jak Nowak and Partnerzy uznali mnie za zbyt kosztowną, teraz byłam warta dwa razy więcej dla konkurencji. Zastanawiałam się, czy Piotr kiedykolwiek brał to pod uwagę przy planowaniu cięć kosztów. Następnego ranka zadzwonił do mnie Jan z niezwykle pilnym tonem. Musisz się ze mną spotkać. Możesz przyjść do biura? Nie jestem pewien, czy to najlepszy pomysł w obecnych okolicznościach. W takim razie spotkajmy się na lunchu w restauracji Ogród o godzinie trzynastej, dodał. Proszę, Anno, musisz usłyszeć pewne informacje. Ciekawość wzięła górę i dokładnie o trzynastej dotarłam do restauracji Ogród, gdzie Jan już na mnie czekał, wyraźnie zmęczony. Dziękuję, że przyszłaś, powiedział z ulgą w głosie. Próbowałem rozwiązać sytuację, ale Piotr blokuje wszelkie inicjatywy. Przekonał zarząd, że twoje zwolnienie było konieczne, by zmodernizować podejście do klientów. Zapytałam, jak klienci reagują na tę modernizację. Jan zmarszczył brwi. Niezbyt dobrze. Natalia zażądała spotkania z całą kadrą kierowniczą. Oskar z Archer Pharmaceuticals rozważa inne opcje, a trzech mniejszych klientów już zapowiedziało odejście. Wypiłam łyk wody, gdy Jan kontynuował. Mam propozycję. Stworzę dla ciebie nowe stanowisko. Dyrektora do relacji z klientami, do którego będziesz bezpośrednio podlegać. Bez udziału Piotra, z lepszym wynagrodzeniem i większą autonomią. Brzmiało to dokładnie tak, jak tego pragnęłam tydzień temu. Spojrzałam na twarz Jana i za jego zmartwieniem zauważyłam nutę strachu. Co mi nie mówisz, Jan? Zapytałam. Po chwili on przyznał.
Piotr planuje zmusić cię do przedwczesnej emerytury. Konsoliduje swoją władzę wraz z tymi nowymi wspólnikami, a jeśli sytuacja z klientami się pogorszy, wykorzysta to, by cię wyrzucić. Było jasne, Jan nie próbował mnie ratować, lecz ratować samego siebie. Przykro mi, Jan, ale mam już umówione spotkania z innymi firmami. Wiesz, że w biznesie nic nie jest osobiste, odpowiedziałam, powtarzając słowa Piotra. Jego twarz zdradzała rozpacz, gdy dodał: zarząd spotka się dziś wieczorem, a twoja przyszłość zostanie zdecydowana przed jutrzejszym spotkaniem ogólnym. Pomyślałam o propozycji konsulting rzeki, partnerstwie, które byłoby komfortowe, dochodowe i znacznie prostsze niż powrót do Nowak and Partnerzy. Ale te relacje z klientami były owocem mojej dwudziestopięcioletniej kariery. Potrzebowałam czasu na decyzję. Dam ci odpowiedź jutro, powiedziałam w końcu. Tej nocy nie mogłam zasnąć, chodząc po mieszkaniu i rozważając za i przeciw. Powrót do Nowak oznaczałby stawienie czoła kolegom, którzy milczeli, obserwując mój upokarzający odejście oraz zmierzenie się z konsekwencjami nagłego upadku Piotra. Upadku, którego nie sprowokowałam, ale za który na pewno obwinią mnie inni. Kultura firmy od lat się pogarszała. Zmiana kierownictwa nie naprawi wszystkiego z dnia na dzień. Z kolei konsulting rzeki oferował nowy początek, nowych kolegów, zdrowsze środowisko i mnóstwo możliwości. Propozycja obejmowała hojne wynagrodzenie, prawdziwe partnerstwo oraz możliwość zabrania ze sobą moich lojalnych klientów, by razem stworzyć coś dynamicznego. O szóstej rano podjęłam decyzję. Zadzwoniłam do Rafaeli i wiedząc, że już jest przytomna, powiedziałam: idę z konsulting rzeki. Doskonale, odpowiedziała. Powiem im, na pewno będą zachwyceni. Potrzebuję tylko jeszcze jednej rzeczy od ciebie. Dodałam, wyjaśniając moje warunki. Rafaela wysłuchała mnie, po czym zaśmiała się. Anno, to genialne. Przedstawię im to pierwszą rzeczą rano. O osiem czterdzieści pięć weszłam do Nowak and Partnerzy po raz pierwszy od zwolnienia. Oczy recepcjonistki rozszerzyły się ze zdziwienia. Anno, przyszłaś na zebranie? Zapytała. Tak, Jan na mnie czeka, odpowiedziałam. Sala konferencyjna była pełna. Wspólnicy, którzy zwykle uczestniczyli zdalnie, przyjechali z różnych stron kraju, a młodsi pracownicy stali wzdłuż ścian. Jan stał na czele, otoczony członkami zarządu, podczas gdy Piotr był wyraźnie nieobecny. W chwili mojego wejścia zapadła cisza. Na twarzy Jana malował się wyraz ulgi. Dziękuję wszystkim za przybycie, zaczął. Jak wiecie, mamy poważne obawy naszych klientów w związku z ostatnimi zmianami w zespole.
Jego wzrok na chwilę zatrzymał się na mnie. Mam przyjemność ogłosić, że Anna Wiśniewska zgodziła się wrócić do Nowak and Partnerzy jako pełnoprawna wspólniczka, kierując nowo utworzonym działem obsługi klienta. W sali zapanowały szepty, gdy Jan uniósł rękę, prosząc o ciszę. Dodatkowo zarząd jednogłośnie zdecydował o usunięciu Piotra Nowaka ze stanowiska dyrektora wspólnika, ze skutkiem natychmiastowym, gdyż jego metody nie odpowiadają już wartościom naszej firmy ani naszemu zobowiązaniu wobec klientów. Atmosfera była elektryzująca, mieszanka szoku, ulgi i niepewności. Anno, chciałabyś powiedzieć kilka słów? Zapytał Jan, gestem zachęcając mnie do przystąpienia. Zauważyłam lekki gest aprobaty od kolegi stojącego dalej. W tle, podczas gdy spoglądałam na twarze, niektórzy pełni nadziei, inni z rezerwą. Dziękuję, Jan, za tę szansę. Ale muszę jasno powiedzieć, nie wracam do Nowak and Partnerzy. Twarz Jana zamarła ze zdziwienia, a kilku członków zarządu wymieniło zaniepokojone spojrzenia. Mam przyjemność ogłosić, że przyjęłam propozycję partnerstwa w Consulting Rzeki, która właśnie zakończyła negocjacje z Capital Rzeki w celu przejęcia kontroli nad Nowak and Partnerzy. Sala wybuchła szeptami zdumienia. Jan wyglądał, jakby został uderzony piorunem. Proces przejścia rozpocznie się w przyszłym tygodniu, kontynuowałam, gdy szumy ucichły. Consulting Rzeki zapewnił mnie, że cenią sobie wiedzę instytucjonalną oraz relacje z klientami, które tutaj zbudowaliśmy, i że nie planują masowych zwolnień ani kolejnych reorganizacji, chyba że będzie to absolutnie konieczne. Jan wysunął się do przodu. Anno, co ty zrobiłaś? Zażądał. Nic nie zrobiłam pochopnie, Jan. Consulting Rzeki od lat planuje ekspansję w Warszawie. Skoro Kapital Rzeki przejmuje większość udziałów w Nowak and Partnerzy, zobaczyli w tym szansę, zwłaszcza w obliczu niestabilności klientów. To tylko biznes, nic osobistego. Gdy konsekwencje zaczynały dawać o sobie znać, zobaczyłam, jak Jan uświadamia sobie, że nie ochronił mnie, kiedy najbardziej tego potrzebowałam, poświęcając lojalność na rzecz szybkich zysków, a teraz musi ponieść tego konsekwencje. Spotkanie zamieniło się w chaos, gdy wyszłam z głową podniesioną wysoko. Mój telefon zaczął wibrować z wiadomością od Natalii. Właśnie się dowiedziałam. Dzisiaj wieczorem zjemy kolację, aby porozmawiać o przyszłości Saint-Laurent z Consulting Rzeki. Uśmiechnęłam się, wsiadając do windy. Nie szukałam zemsty, ale sprawiedliwość, tak czy siak, znalazła do mnie drogę.
Następnego dnia ważna gazeta ekonomiczna opublikowała wiadomość. Nagłówek brzmiał: Przewrót w doradztwie. Consulting Rzeki przejmuje Nowak and Partnerzy po odejściu kluczowych klientów. Artykuł szczegółowo opisywał, jak odejście jednej starszej menedżerki wywołało bezprecedensowy bunt wśród klientów, destabilizując firmę na tyle, że umożliwiło to przejęcie. Moje nazwisko pojawiło się tylko raz, ukryte w piętnastym akapicie. Anna Wiśniewska była dyrektorka senior do spraw obsługi klienta. Przyjęła ofertę partnerstwa w Consulting Rzeki i będzie odpowiedzialna za integrację portfela klientów. Nowak and Partnerzy. To była chłodna, rzeczowa relacja, która w rzeczywistości opisywała ogromną zmianę w układzie sił. W ciągu zaledwie trzech tygodni przeszłam od bycia zwolnioną do kontrolowania przyszłości firmy, która mnie wyrzuciła. Proces integracji rozpoczął się natychmiast. Pracowałam w biurach Consulting Rzeki, analizując schematy organizacyjne i listy klientów obu firm. Każdego dnia dawni współpracownicy z Nowak przychodzili do mnie. Niektórzy szukali gwarancji dotyczących swoich stanowisk, inni przypominali sobie, jak zawsze cenili mój profesjonalizm lub sprzeciwiali się decyzjom Piotra. Tydzień po ogłoszeniu przejęcia Jan zawołał mnie na spotkanie, tonem niemal oskarżycielskim. Siedząc naprzeciwko niego, wydawał się, jakby postarzał się o dziesięć lat w zaledwie dwadzieścia dni. To ty jesteś odpowiedzialna za to wszystko, prawda? Rzekł, stwierdzając to bardziej jako pewnik niż pytając. Nie, Jan. Po prostu doceniłam swoją wartość, kiedy nikt inny tego nie zrobił. Odpowiedziałam. Piotr był tylko symptomem, a nie prawdziwą przyczyną. Pozwoliłeś, by kultura firmy się zmieniła. Postawiłeś wzrost ponad relacje i zapomniałeś o zasadach, na których ta firma została zbudowana. Teraz to ty rządzisz. Odpowiedział z goryczą. Nie chodzi o kontrolę, lecz o wpływy. Coś, co kiedyś rozumiałaś. Położyłam dokument na stole. Consulting Rzeki oferuje ci trzyletni kontrakt konsultacyjny tylko jako doradczyni, bez obowiązków kierowniczych. To hojne, biorąc pod uwagę okoliczności. Jeśli odmówisz, otrzymasz tylko swoją część udziałów. Decyzja należy do ciebie. Sześć miesięcy po przejęciu Consulting Rzeki, Nowak zajmowali dwa piętra w imponującym budynku w centrum miasta. Integracja przebiegała płynniej niż wielu się spodziewało. Częściowo dlatego, że nowa kadra nalegała, aby zatrzymać większość pracowników Nowak and Partnerzy, doceniając ich prawdziwą wartość. Tymczasem Piotr przeszedł do mniejszej firmy, a jego reputacja została zrujnowana przez spektakularny upadek, który spowodował. Jan przyjął stanowisko konsultanta, choć nasze kontakty pozostały wyłącznie profesjonalne. Ból, że nie stanął przy mnie przez dwadzieścia pięć lat. Nigdy Nie zniknął. W moim nowym biurze analizowałam kwartalne wyniki z satysfakcją, której nigdy wcześniej nie okazywałam. Wskaźnik utrzymania klientów podczas przejścia przekroczył dziewięćdziesiąt pięć procent, a kilku klientów, którzy odeszli na początku, już wróciło. Łączne przychody wzrosły o dwadzieścia trzy procent w porównaniu z poprzednim rokiem. Mój asystent zapukał do drzwi i oznajmił: Natalia już tu jest na lunch. Natalia przyszła, wyglądając elegancko jak zawsze, w szytym na miarę garniturze i pogratulowała mi osiągnięć. Rynek wciąż mówi o najbardziej eleganckiej restrukturyzacji, jaką widzieliśmy od dziesięcioleci, powiedziała. Uśmiechnęłam się i odpowiedziałam, to nie była dokładnie przejęcie, to bardziej korekta rynkowa. Nazwijcie to jak chcecie. Natalia zaśmiała się i dodała, udowodniłaś to, co zawsze wiedziałam. W doradztwie najważniejsze są relacje, wszystko inne to tylko dodatek. W drodze na lunch myślałam o ostatnich sześciu miesiącach. Nie szukałam zemsty, gdy Nowak and Partnerzy mnie zwolnili. Nigdy tego nie potrzebowałam. Oni po prostu nie rozumieli, że prawdziwa wartość firmy nie tkwi w systemach, strategiach, ani nawet w marce. Leży w osobistych więziach, które sprawiają, że klienci czują się zrozumiani, docenieni i na pierwszym miejscu. Decydując się się na rozstanie ze mną, nieświadomie przyczynili się do własnego upadku i niechcący wynieśli mnie na pozycję, którą zdobyłam przez dwadzieścia pięć lat ciężkiej pracy. Czasem sprawiedliwość nie wymaga działania. Wystarczy cierpliwość i spokojne przekonanie o własnej wartości.